To jest pierwsza rzecz. No ale w sumie nie do tego Bóg nas powołuje, powołuje tylko. To byłoby za proste. Słuchajcie, to jest za, to zupełnie, to byłoby, to łatwizna byłaby nieprawdopodobna. Żebyśmy tak funkcjonowali, funkcjonowali jak świat. Co by to było za wyzwanie? Powiesz, a ja już mam problem, <laughs> już mam wyzwanie, słysząc to. Ale co to jest? Co by to był za, co by to był za wielki Kościół Pana Jezusa Chrystusa, który, który tylko by funkcjonował na zasadzie wzajemności. Który by tylko oddawał tym, co ich lubią, albo, nie wiem, prowokował sąsiadów do, do robienia dobrze i odwrotnie, i przyjmował od nich później to dobro. Co by to było? Co, kim by, byśmy byli? Powiesz, ale to już dla mnie jest za dużo. Może dlatego, że zapomnieliśmy o tym podstawowym prawie. Bo Pan Jezus mówi o czymś więcej. Pan Jezus mówi, to jest punkt wyjścia, tak jak powiedziałem, i Pan Jezus mówi o pójściu krok dalej. I teraz, moi drodzy, tak jak mamy otwarte tę Ewangelię Mateusza, to chciałbym, żebyśmy przeczytali sobie od piątego rozdziału. Pan Jezus mówi od siedemnastego wersetu w ten sposób: nie mniemajcie, że przyszedłem rozwiązać zakon, czy prawo mojżeszowe albo proroków, czy jakby zniwelować to, co oni mówią. A Stary Testament. Nie przyszedłem rozwiązać, ale wypełnić. Dlaczego Jezus podkreśla to? Dlatego, że zaraz zacznie im coś mówić. Zaraz zacznie mówić do ludzi, którzy znali tylko prawo mojżeszowe i byli, przestrzegali od tysięcy lat prawa mojżeszowego, tysiąca i kilkuset lat prawa mojżeszowego. Zaraz powie do tych ludzi, którzy mają w genach prawo mojżeszowe, zaraz powie do nich coś, co będzie, co może wzbudzić ich kontrowersję. Więc on już uprzedza, słuchajcie, zaraz to, co wam powiem, to nie jest rozwiązanie ani zaprzeczenie tego, co, tego, co znacie. To jest Boże prawo, które znacie. To jest dobre prawo, które znacie. Nie zaprzeczam temu prawu. Chcę tylko je zinterpretować dodatkowo. I potem Pan Jezus mówi, wypowiada te słynne, tak zwane, teolodzy mówią, roszczenia Jezusa. Na czym polegają te roszczenia? Jezus mówi, słyszeliście, iż powiedziano przodkom, nie będziesz zabijał, a kto by zabił, pójdzie pod sąd, a ja wam powiadam. Czyli jakby Jezus rości sobie prawo do zmiany, ale on niczego nie zmienia, bo wcześniej powiedział, że nie zmienia. On tylko inaczej interpretuje. On idzie krok dalej.
On przyjmuje to, co tam jest napisane, ale idzie krok dalej. Nie zaprzecza temu, co jest napisane. On idzie krok dalej. I to, co on teraz mówi, moi drodzy, to mówi, bo kończy, podsumowuje to, co mówi, te, te swoje roszczenia, kiedy mówi, a ja wam powiadam, a ja wam mówię, a ja tak to interpretuję, a ja wam taką drogę pokazuję. Kończy to sformułowaniem o miłości właśnie wzajemnej. I mówi tak, czterdziesty trzeci werset. Słyszeliście, iż powiedziano, będziesz miłował bliźniego swego, a będziesz miał w nienawiści nieprzyjaciela swego. Niektórym by to bardzo odpowiadało dzisiaj. <laughs> To jest takie prawo, by mu się podobało. <laughs> Ale Jezus mówi tak. A ja wam powiadam, kochajcie nieprzyjaciół waszych i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Albo a, abyście, uwaga, byli synami Ojca waszego. On to mówi do ludzi, którzy nie mieli Boga za, za Ojca. Którzy nie byli narodzonymi na nowo, bo nie mogli być narodzonymi na nowo ludźmi. On mówi im to na zaś, on mówi na przyszłość. On pokazuje, że jest inna droga, że jest inny sposób życia, że można pójść dalej, nie zatrzymać się na sprawie. Można pójść dalej. Mówi, ja wam powiadam, że jest inne życie. Ja wam powiadam, że można zrobić coś więcej niż to. Ale wy sami tego nie potraficie zrobić. Jak my nawet zasady wzajemności nie potrafimy załatwić sami, sami ze sobą, między sobą. Jeśli nawet dochować wierności tej zasadzie jest bardzo trudno, co, co dopiero temu, co Jezus mówi tutaj. Jezus ma absolutną świadomość tego i wie, że bez Ducha Świętego to jest niemożliwe. I On tylko o tym mówi, wspomina. Ale potem przyjdzie taki czas, kiedy ci ludzie, kiedy wiele z tych ludzi będzie miało Ducha Świętego w sobie. I teraz tak, słyszeliście, a ja wam powiadam, kochajcie nieprzyjaciół waszych, módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście byli synami Ojca waszego, który jest w niebie, bo słońce Jego wychodzi, wschodzi nad złymi i dobrymi, i deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych, bo jeśli byście kochali, uwaga, tylko tych, którzy was kochają, jakąż macie zapłatę? Odbieracie za życia zapłatę, bo oni wam też oddają to samo. To jest podstawa, to jest absolutna podstawa z każdej społeczności. O tym nie wolno zapomnieć. Trzeba oddawać miłość wzajemną, trzeba oddawać szacunek wzajemny, trzeba wyprzedzać się w okazywaniu szacunku nawzajem, trzeba być wobec siebie miłym i, i, i w uniżeniu, trzeba ulegać sobie w bojaźni pańskiej, trzeba te rzeczy robić. To jest rozkaz z nieba. I apostoł Paweł mówi, to jest baza, to jest początek. O czym wy chcecie, Koryntianie, ze mną dyskutować? To jest baza, jak tego nie macie, to jak pójdziemy dalej? Jak pójdziemy ten krok dalej, o którym Jezus już wcześniej przecież mówił. I mówi tak.
Bo jeśli byście kochali tylko tych, którzy was kochają, jakąż macie zapłatę, czyż i celnicy tego nie czynią. A jeśli byście pozdrawiali tylko braci waszych, cóż, oso- cóż, cóż osobliwego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie wy tedy doskonali, jak Ojciec wasz niebieski doskonały jest. I spójrzmy na to, przeczytajmy sobie tylko kilka takich sformułowań, zatrzymamy się na, na dwóch, trzech Pana Jezusa, na tych Jego tak zwanych, nazwijmy to roszczeniach, to nie są Jego roszczenia, to jest Jego wykładnia prawa. I On pokazuje inny rodzaj życia, wyższy rodzaj życia, w którym można żyć. Nie tylko w oparciu o zakon Starego Testamentu. I mówi tak. Słyszeliście, iż powiedziano przodkom, nie będziesz zabijał, a kto by zabił, pójdzie pod sąd. A ja wam powiadam, że każdy, kto się gniewa na brata swego, pójdzie pod sąd, a kto by rzekł bratu swemu racha, stanie przed Radą Najwyższą, a kto by rzekł głupcze, pójdzie w ogień piekielny. <laughs> Już, już czuję, że mamy wątpliwości. <laughs> Zaczynam mieć wątpliwości co do własnych osób. Jezus postawił poprzeczkę bardzo wysoko. A wiecie dlaczego? Nie dlatego, żeby, <laughs> żeby nam utrudnić życie. Tylko Jezus pokazał, że można tak żyć. Że można tak żyć. Że można tak żyć. Jak człowiek chce, to może tak żyć. Może zostać na tym pierwszym poziomie, tym prymitywnym pierwszym poziomie. Może tak żyć. Ale wtedy jest kłopot ze pracą z Duchem Świętym. No bo on nie potrzebuje za dużo Ducha Świętego, żeby to robić, jak każdy zresztą na zewnątrz. A Jezus mówi, jest inny rodzaj życia. Po, bo wy, poprzeczka jest wyżej, ale do tego będziecie potrzebować pomocy. I dalej, ja nie będę się zatrzymywał na tym. Cudzołóstwo, słyszeliście, iż powiedziano, nie będziesz cudzołożył, a ja wam powiadam, że każdy, kto patrzy na kobietę i pożąda jej, już popełnił cudzołóstwo w sercu swoim. I później mówi to, jeśli oko twoje, <laughs> prawe oko gorszy cię i tak dalej, to wyłupie. Powiedziano też, trzydziesty pierwszy werset, ktokolwiek by opuścił żonę swoją, niech jej da list rozwodowy. I uczniowie się cieszyli z tego strasznie. A on mówi tak, a ja wam powiadam, że każdy, kto opuszcza żonę swoją, wyjąwszy powód cudzołóstwa, prowadzi ją do cudzołóstwa, a kto by opuszczoną poślubił, cudzołoży. Dalej, słyszeliście także, że powiedziano przodkom, nie będziesz fałszywie przysięgał, ale dotrzymasz Panu przysiąg swoich. I oczywiście to jest istotne. Dobrze jest tak robić, jeśli coś obiecałeś Bogu, w Kaznodziei Salomona jest powiedziane, głupio jest obiecywać coś Panu i nie dotrzymywać tego. Nie dotrzymać obietnicy. To prawda. Ale tu jest powiedziane, uważajcie na to, co mówicie. Już może tak nie przysięgajcie, bo ja was znam. <laughs> I tak nie, i tak nie dotrzymacie tej przysięgi. A może raczej uważajcie na wasze słowa i raczej spróbujcie, żeby wasze życie i wasza mowa była tak, tak, nie, nie, bo, po co, po, bo co jest ponadto, to jest od złego. Niech będzie jednoznaczne to życie. Możecie kontrolować waszą mowę przez Ducha Świętego. I dalej, ta zemsta, słynna zemsta. Słyszeliście, że powiedziano oko za oko, ząb za ząb.
A niektórzy dzisiaj myślą, że, że to prawo zostało, przeminęło już na zawsze w momencie, kiedy człowiek postanowił, że zhumanizuje swoje, swoje funkcjonowanie na ziemi. Zupełnie, całkowicie. Że to człowiek zdecydował o tym, zmienił prawo i zdecydował o tym, jest lepszy od tego, co było wcześniej napisane. A każde dziecko w piaskownicy wie, wie, że jak koleżanka zabierze grabki, to te grabki należy odebrać. Każdy wie, to jeszcze się człowiek rodzi. To nie jest tak, że ktoś mu powiedział, że mu to wyjaśni. Każdy wie, że jak ktoś mu ukradnie, to trzeba to odebrać. Każdy wie, że jak zrobi ci krzywdę, to aż korci, żeby oddać. Prawda? Właśnie to rewanżyzm, czy ja wiem, to jest naturalne. Nie zachęcam was do tego, żebyście <laughs> zaczęli się bić <laughs> po godzinach, ale to w ogóle nie o to chodzi. Więc zrozumcie, że to Bóg powiedział oko za oko, ząb za ząb. Czy